No i teraz jest kurwa idealnie. No chodź, no chodź. O. <laughs> Kazami leangg, pozdro Czarkowski, kurwa. Chodź tu, dziwko. Ty kurwo, co swe nos kręcisz? Dziwko. Na glebę, chłopie! Na glebę! Na glebę, jak dziecko! Den, den. O kurwa, to coś stało? Na glebę, chłopie! Na glebę! Halo? Ej. <laughs> Skurwysynu. A! Kurwo. To coś gryzie. No chodź, no chodź, no chodź, dziwko. Pa, Chuck Norris. No kurwa, ty, te. leangg jakieś mocne jest. O. Na glebę, chłopie. Chłopie, na glebę. Dobra, nara Kasti.
Biteczkę. Jest biteczka, kurwa. <laughs> leangg. Ski, kurwa. Chodź tu, kurwa. Jebana. Kurwo, maltretuję cię.
No to jeszcze będziesz czekał, czy jak?